Chciałem tylko powiedzieć, że to jest gra zrobiona przez 15-latka, więc trochę szacunku. Don't Stay Awake. Jest to gra świąteczna, gdzie nie powinniśmy zasypiać, ponieważ święty Mikołaj przyjdzie i nas po prostu skroi. Witajcie kochani w kolejnym horrorowym odcinku z naszej serii świątecznej. Teraz bardzo dobrze mi to wyszło, za pierwszym razem nie musiałem się poprawiać. I nie musiałem tego mówić. <clears throat> Gra Don't Stay Awake spodobała mi się przez swój wygląd. Jest to gra, która ma szatę graficzną, znaczy szatę graficzną jak widać, taką pikselową, ale jeżeli chodzi o samo UI, czy to jak postrzegamy, to przypomina mi to trochę takiego VHS-a, ale bez zbędnego gadania odpalamy grę. Mamy tutaj intro piękne, 24 grudnia. Pięknie świąteczna atmosfera. Widać, że akcja dzieje się w Polsce. O, I think it's no. No to czyli nie dzieje się w Polsce, bo w Polsce nie mamy śniegu. Kliknij E, żeby wstać. No jak mówiłem, widzicie, to bardzo fajnie mi się podoba. Taki VHS jeszcze... O kurde, jeszcze się psuje ten kursor. No coś, śnieg nie pada. Mogę kucać, nie mogę nawet shift dodawać. To bardzo dobrze. Która jest? Północ 37. Tutaj co? Jakiś dziwnie wykrzywiona ręka, ale to nieważne. I co ja mam robić? Mam jak... Wow! Przygotuj mleko z ciastkami. Okej. Dziwne sterowanie jest. Mama i tata pewnie śpią. Ej, w sumie chciałbym mieszkać w takim domu. Masz swój pokój, jest pokój rodziców i jest salon. Co tu jest? Skiety? Jeszcze E, żeby się skryć. W sensie, jak mam się skryć? Nie mogę się skryć. No dobra, nieważne. Muszę wziąć kubek i talerzyk. Ale są tam. No dobra, czyli nie możemy nic robić. Mamy skierowanie na zrobienie zadania. Tutaj jest ciastko, jest lodówka, jest czekolada, jest Coca-Cola, chleb, banany i burger. Kto burgera je w święta?
Zobaczmy, jak w polskim typowym domu talerze powinny być na dole. Nie ma? To gdzie mogą być talerze? Nie rozumiem. Chyba że tutaj gdzieś są. Nie no, ciastka są, ale... Jest mleko, mleko. A, mleka też nie mogę wziąć. Super. Czyli co ja mam zrobić? Drzwi mam otworzyć? Nie. Tutaj mam gdzieś ten, otworzyć, kliknąć tego tu. Przygotuj mleko z ciasteczkami. No tutaj są ciasteczka, ale nie mogę ich otworzyć. Czyli jest tu jakieś sterowanie, o którym ja nie rozumiem? Którego ja jakoś nie rozumiem? To jest dobre pytanie. O! Tutaj jeszcze mogę otwierać. Nie mówcie mi, że ja mam tutaj ten... O, misio. No w sumie zapalić światło mogę. Okej, czyli tutaj nic nie ma. A, czyli tak mam otwierać. Dobra, dobra, rozumiem. Wow. Mogę brać krzesła. Czy teraz to oznacza, że mogę się tak jakby schować? Nie, nie mogę się schować. Nie ma tu świętego Mikołaja. No nie ma śniegu, no nie pogrzało mnie. No już ktoś mógł zrobić animację tego, żeby tutaj wejść. Okej, czyli mam już <laughs> talerz i <laughs> szklaneczkę, więc chyba dobrze. A pierwsze weźmiemy mleko. Dobrze, to weźmiemy mleko. To jest mleko UHT albo mrągowskie. O kurde, jakie gęste. Dobra, to nie. Dobrze, że ja mleka nie piję. Ja nawet w kawie mleka nie piję, jeżeli... <laughs> To czy... Tego to na pewno nie wiecie. Raczej nie jestem fanem kawy, szczególnie po tym, jak w poprzednim filmie wam mówiłem, że mi ząb dentystka robiła, przez co mam mniejsze zaufanie w ogóle do jakichkolwiek płynów czy chrupek. Najprawdopodobniej coli... Czy ja sam dziabnąłem to ciastko? Ej, a tego nie zakrę... No, ale dzieciak jebany. No dobra.
No i tak czy siak jest strach. Czy to był on? Czy ja go widziałem? Ja chyba go nie widziałem. Nie no, widziałem. Widziałem go. Muszę pójść do toalety. A gdzie jest toaleta? Jest u moich rodziców? Toaleta chyba jest tu. Nie, nie mówcie mi, ja go? Na pewno go widziałem. Ha. Tych drzwi na pewno nie otworzę. Nie będzie mnie tu podglądał śmieć. No dobra. To siadamy w takim razie. Albo sikamy. Może być też tak. Chociaż to by było przerąbane, jak jestem dzieckiem i nagle typ mnie podgląda. Okej, czyli nie będę spuszczać ani... Okej, czyli nie spuszczam wody, ani nie myję rąk. Klasy... <laughs> Co to było? Wiedziałem, że coś widziałem. Czy ciastka zjadł? Co ja mam inwestygować? Że na dwór mam wyjść? To na pewno przez to, że <laughs> młody dzieciaku, nie umyłeś kurde rąk. Okej, u rodziców nie mogę. No, możliwe. Co to za dźwięk? Dobra. W ogóle nawet czas nie minął. No dobra, zobaczymy. A, dobra, to telewizor coś się ten... Mogę go wyłączyć? No tak, to było dziwne. To akurat było. Przepraszam, że w ogóle nie zamknąłem drzwi od toalety, ale ja tobą steruję, młody, więc proszę się nie denerwować. I widzę właśnie, że na nagraniu też jest tak jakby widać boki. Tak jakby naprawdę to była kamera. No dobra. Co to było?
Czy się jeszcze... Nie, ja nie wstaję. A może muszę? No dobra, wstanę. Ale się boję. Mógł mnie widzieć przez szybę w sumie. Czy on mnie chce zabić? Ja się nawet nie ruszam, nie? Aha, on idzie. Czy ja mogę się schować? Mogę się tu schować? A może tu? Pod łóżko? O Boże, put more cookies. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, nie, kurwa. Umarłem. Nie. Jebany mnie zaatakował. To nagranie faktycznie, kurde, długo trwa. To mój dom? Okej, dobra, dobra, on idzie. Ciekawe, czy ja mogę to zbugować. Nie mogę. Okej, bierzemy ciastka. Szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Zanim zacznie piłować, on już piłuje. Dobra, drugie. Trzecie. Czwarte. Ukryliśmy się. Miejmy nadzieję, że teraz nas nie zaatakuje. Nie ruszajmy się. On wygląda teraz normalnie, jak święty Mikołaj.
A więc tak Mikołaj tworzy prezenty. Co to kurde było znowu? Dobra, już tego chyba nie zespałnię. Ciekawe co to jest. Gdzie jest prezent? Zaraz jest północ 7. Kurwa, to był zły sen. Ale zmoczyłem łóżko. Zasikałem chyba. Okej, czyli w sumie powiem wam, że nawet fajna gra, tylko szkoda, że tutaj nie ma sprintu, ponieważ w miejscu, gdzie są ciastka, kiedy musimy ponownie je nałożyć, to naprawdę czuć tą presję czasu. I naprawdę jest ona nieprzyjemna. Czujesz ten tension, który jest nieprzyjemny. <laughs> I to sprawia, że ta gra, mimo tego, że jest zrobiona przez 15-latka, naprawdę dobrze mu wyszła. Myślę, że będę częściej na niego patrzył. Oczywiście, jeżeli ktoś z was chce samemu zagrać w tą grę, czy po prostu zobaczyć na inne rzeczy, które stworzył ten twórca. Z tego co wiem, to on jest z Brazylii, ale mogę się mylić. No to co? No macie to oczywiście w opisie. Tak więc to, kochani. No, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, Gallo Śmietana, no i co? No i widzimy się w kolejnym filmie. Bye.